Moi drodzy, mam dla Was dwie wiadomości, w zasadzie obie są dobre, z tego względu, że połowa rozkazów pisemnych S za nami, ale również połowa przed nami. Aktualnie znajdujemy się w połowie, nie przedłużajmy, jedziemy z kolejnymi przykładami, a mianowicie przykład numer 17. I od razu na dzień dobry w tej trzeciej części rozkazów pisemnych S mamy taki przykład bardzo rzadko spotykany, a mianowicie on mówi nam o tym, że polecenie rozłączenia lokomotyw przed miejscami, w nawiasie mostami, na których niedozwolona jest podwójna trakcja, przejazdu pojedynczo przez to miejsce i ponownego połączenia lokomotyw za tym miejscem, o ile rozłączania lokomotyw nie przewiduje wewnętrzny rozkład jazdy. Tak, szanowni państwo, są takie miejsca właśnie mosty, głównie mosty, gdzie jest niedozwolona podwójna trakcja. Czemu? Ze względu właśnie na zbyt duży nacisk. Jak najbardziej pociąg, który prowadzony jest podwójną trakcją, może przez to miejsce przejechać, ale niestety pojedynczo. Jeżeli nie jest to ujęte w wewnętrznym rozkładzie jazdy, to dla takiego pociągu należy wydać rozkaz pisemny S. Na przykład przejazd przez most na szlaku Toruń Główny, Toruń Miasto w kilometrach 136 100, 137 100 pojedynczą lokomotywą. Czyli maszynista już wie, że dojeżdża do tego kilometra, następuje rozłączenie, przejeżdża lokomotywą. Jak przejedzie, maszynista tej pierwszej lokomotywy zgłosi to maszyniście drugiej lokomotywy i wtedy on ponownie przejedzie przez ten most i ponownie za tym mostem się połączą. Ale mówię, jeżeli jest to ujęte we wewnętrznym rozkładzie jazdy, rozkazu pisemnego nie trzeba. A jest taka nawet w dodatku pierwszym wykaz szlaków, na których jest zabroniona podwójna trakcja. Właśnie są to głównie mosty. Ok, 18. przykład to jest polecenie zatrzymania pociągu przed uszkodzonym, obsługiwanym semaforem zgodnie z paragrafem 47 ustęp 8 punkt 1 i podpunkt D. O czym on mówi, doskonale go znacie z tego względu, że jeżeli nie można nastawić sygnału stój na semaforze wjazdowym lub odstępowym, oczywiście obsługiwanym, to znacie ten przykład, a mianowicie wyprawiamy pociąg, pociąg jest na szlaku i na sąsiednim posterunku nie nastawił się sygnał stój na semaforze.
Oczywiście dyżurny ruchu tego posterunku wprowadzi telefoniczne zapowiadanie pociągów, ale on od nas będzie coś chciał, a mianowicie będzie chciał, abyśmy my wydawali rozkazy pisemne w sensie na informację o tym, że na jego posterunku ruchu semafor wjazdowy lub odstępowy jest uszkodzony. Oznacza to, że nie można na nim nastawić sygnału stój na semaforze. Musimy taki rozkaz wydać z tego względu, aby maszynista pociągu, który wyprawiamy na szlak, wiedział o tym, tak? Bo by zobaczył, gdybyśmy mu nie dali takiej informacji, no to on dojeżdża, widzi tarcza ostrzegawcza, wskazuje sygnał inny niż OS1, czyli na przykład OS2, OS3 lub OS4, czyli jedzie, czyli jest po prostu wyświetlony sygnał zezwalający na semaforze, no to jedzie, ale ma informację, że cokolwiek tam by nie było, ma się przed tym semaforem zatrzymać, bo on, pomimo że wskazuje sygnał zezwalający, to jest uszkodzony, jest nieważne. Oczywiście dyżurny ruchu tego posterunku, tu czytamy u góry, musi wystawić tarczę D1, przy tarczy ostrzegawczej tarczę DO, także spokojnie. A co w tym przypadku? Czytamy to, co Wam przed chwilą mówiłem, czyli dyżurny ruchu, który otrzymał od dyżurnego ruchu przedniego posterunku zawiadomienie o nienastawieniu się sygnału stój na semaforze wjazdowym lub odstępowym, powinien zatrzymać wszystkie pociągi i zawiadamiać je rozkazem pisemnym zawierającym następującą treść. I widzicie tutaj podpowiadają, co mamy wpisać, czyli na danym posterunku ruchu semafor wjazdowy i oznaczenie tego semafora wjazdowego, uszkodzony, sygnał zezwalający nieważny, zatrzymać przed nim pociąg. I jak wygląda taki rozkaz pisemny? Proszę bardzo, na stacji Liski semafor wjazdowy A uszkodzony, sygnał zezwalający nieważny, zatrzymać pociąg przed semaforem, zachować ostrożność. I to wszystko, nic więcej. Dalsza procedura już należy do tego dyżurnego ruchu, na którym ten semafor nie nastawił się na sygnał stój, czy na tej stacji, na której wystąpiła ta usterka. Ok, przykład 19. Co my tu mamy? A, też rzadko bardzo spotykany, z doświadczenia tego nie powiem Wam, ponieważ jest to informacja o tym, co będzie zezwoleniem na wjazd pociągu względnie popychacza powracającego ze szlaku jednotorowego, jeżeli wjazd ten nie odbędzie się na sygnał zezwalający na semaforze wjazdowym lub na sygnał zastępczy S na tym semaforze. Zbędne jest podanie tej informacji drużynie popychacza, jeżeli popychanie to jest przewidziane wewnętrznym rozkładem jazdy. To, co mówiliśmy chyba, nie wiem, w pierwszym albo w drugim filmie związanym z rozkazami pisemnymi, jeżeli jest to popychanie ujęte jest w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, to na bank będą na szlaku takie wskaźniki jak W10A oraz W10B, ale jeżeli popychanie i wtedy rozkazu pisemnego S na popychanie nie trzeba, ale jeżeli popychanie nie jest ujęte w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, no to wtedy, przepraszam, jeżeli jest ujęte, no dobrze mówię, jeżeli jest ujęte w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, to są wskaźniki i rozkazu nie trzeba, ale jeżeli popychanie nie jest ujęte w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, to po pierwsze nie będzie i wskaźników W10A, W10B, a także w tym przypadku trzeba będzie wydać właśnie rozkaz pisemny S, bo tam określamy, od jakiego kilometra do jakiego kilometra ma się rozpocząć i zakończyć popychanie. Ok, teraz właśnie trzeba taki rozkaz dać, jeżeli nie będzie tutaj tej informacji, czyli zjazd do stacji Małki do godziny 17:55 odbędzie się na rozkaz pisemny R305, ale to jest głównie już, jak już pociąg dajemy na wyjazd, na popychanie, to tam głównie już to zawieramy, ale tutaj gdyby była taka inna sytuacja związana z tym, że na przykład mamy zmianę stacji posterunku, gdzie ma zjechać, tak? Daliśmy mu, że zjeżdża za pociągiem, ale zmiana taka nastąpiła, że zjeżdża do nas. Ale mówię, z doświadczenia Wam tego nie powiem, tylko w tym przypadku z teorii, bo u mnie nawet szczerze na moim terenie w ogóle nie widziałem tych wskaźników, głównie na południu Polski, gdzie pochylenie jest dość duże. 20. przykład to jest informacja o zmianach w wewnętrznym rozkładzie jazdy polegającą na wprowadzeniu lub zniesieniu postoju, stałym otwarciu lub stałym zamknięciu posterunku ruchu, okresowym zamykaniu posterunku ruchu, zarządzonej zmianie sposobu prowadzenia ruchu, lokalizacji przystanku osobowego. O takich zmianach należy zawiadamiać drużyny pociągowe rozkazem pisemnym do czasu wprowadzenia zmian w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów. Tu Wam z doświadczenia to powiem z tego względu, że sam osobiście zamykałem posterunek, tylko w tym przypadku był to nie posterunek ruchu, tylko posterunek techniczny w postaci posterunku dróżnika przyjazdowego, ale również też wydawałem taki rozkaz pisemny związany właśnie z lokalizacją nowego przystanku osobowego. Także tutaj z doświadczenia Wam mogę powiedzieć, a jako przykład dałem po prostu, że mamy zamknięcie posterunku odstępowego i na szlaku z tego względu, że na szlaku została zabudowana trzystawna dwukierunkowa wieloodstępowa blokada liniowa. Czyli na przykład, nie wiem, w oznaczeniu w rozkładzie jazdy zamiast PP to będzie SS, tak?
I taki rozkaz należy właśnie wydawać do czasu wprowadzenia zmian w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, bo na razie maszyniści wy będziecie przykładowo widzieć oznaczenie blokady PP, ale rozkaz jest ważniejszy niż w tym przypadku służbowy rozkład jazdy, więc wiecie, że na tym szlaku została zabudowana trzystawna blokada liniowa. Oczywiście tam jeszcze informacje o nieważności sygnałów na semaforze, o ile te semafory będą, tak? Mówimy o semaforach odstępowych, ale tych obsługiwanych przez ten posterunek odstępowy, bo wiemy doskonale, że wtedy mają one maszt koloru czerwono-białego. A tak na SBLC semafory samoczynne, odstępowe mają maszt koloru białego. 21 też Wam powiem z doświadczenia, nawet niedawno to wydawałem, a mianowicie informacje o ustawieniu nowych lub zmianie miejsca ustawienia sygnalizatorów, o zmianie obrazu sygnałów na sygnalizatorach ważnych dla miejsca, dla danego pociągu. O takich zmianach należy zawiadamiać drużyny pociągowe rozkazem pisemnym przez 14 dni od chwili zaistnienia zmian. Czyli tutaj nic nie ma związanego ze zmianą w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów, bo nawet tego nie będzie, tak? Tylko przez 14 dni, dziękuję bardzo, i to wszystko. Zabudowali mi nowe urządzenia SSP z kategorii D na kategorię B, czyli kompletnie nowe urządzenia. Więc ja w tym przypadku, a do tego przyjazdu kategorii B, do tych urządzeń na przyjeździe kategorii B, wyposażyli oczywiście tradycyjnie już w tarczę ostrzegawczą przejazdową. To jest ten taki z dziwną głowicą semafora. Maszt koloru czarno-biały, biało-czarny, przepraszam. Więc ja musiałem oczywiście informować przez 14 dni rozkazem pisemnym S o tym, że właśnie jest zabudowane nowe urządzenia oraz tarcza ostrzegawcza przejazdowa odnosząca się do tego przejazdu kolejowo-drogowego. Ale też ostatnio potwierdzałem zawiadomienie na stacji Toruń Główny, zabudowali nowy semafor, przesunęli go i to jest taki przykład, tak? Na stacji Wrocki zabudowano nowy semafor wjazdowy, podajemy kilometr i tutaj jakie sygnały ten semafor wskazuje. Ja dałem jako przykład tradycyjny, jako semafor wjazdowy S1, S2, S5, S10, S12 oraz S13. A co te wszystkie S1, S2, S3 oznaczają? Zapraszam do instrukcji IE1. Myślę, że już doświadczeni maszyniści i miłośnicy kolei wiedzą, co te tutaj sygnały oznaczają, jaki jest ich obraz.
22. Podobny. Informacje o czasowym otwarciu posterunku stale zamkniętego. Drużyny pociągowe należy zawiadamiać w ciągu całego okresu otwarcia posterunku lub przez 14 dni, jeżeli wprowadzono zmianę w wewnętrznym rozkładzie jazdy pociągów. Oczywiście o tym Wam powiem, to wszystko mówi nam paragraf z tego co pamiętam 57 instrukcji IR1, jeśli mnie tutaj pamięć nie myli. I teraz uwaga, on jest ogólnie o tam zamknięciach, otwarciach posterunków ruchu. Szczegółowo oczywiście Wam o tym opowiem, ale czasami zdarza się, że zamykamy posterunek ruchu stale zamknięty. Stale zamknięty to znaczy, dla którego ustała przyczyna otwarcia i takie zamknięcie trwa dłużej niż 30 dni, ale czasami wiadomo, musimy go otworzyć, tak, bo na przykład już nie będzie stale zamknięty, będzie już normalnie otwarty, więc czasowo go otwieramy. Maszyniści mieli informację, że ten posterunek jest stale zamknięty, więc trzeba ponownie dać im informację, że ten posterunek jest czasowo otwarty. Tylko to i nic więcej, tak? Podajemy, jaki to posterunek, w jakim kilometrze i że jest czasowo otwarty. I oczywiście w tym przypadku sygnały na semafora są również ważne, tak? 23 przypadek to jest informacja o otwarciu prowizorycznego posterunku odstępowego, bocznicowego lub odgałęźnego i miejscu jego usytuowania, czyli szlak oraz kilometr. Przy czym należy podać, na jaki sygnał dozwolony jest przejazd pociągu przez posterunek. Drużyny pociągowe należy zawiadamiać w ciągu całego okresu otwarcia posterunku. Ja Wam podam taki przykład SBL-ki. Najprościej mówiąc, tak, mamy przykładowo SBL-kę z samoczynną blokadę liniową. Padła nam ta SBL-ka, czyli ruch prowadzimy w odstępie obsługiwanych posterunków następczych, w tym przypadku posterunków zapowiadawczych głównie. No i teraz uwaga, jak najbardziej ruch możemy prowadzić w odstępie obsługiwanych posterunków następczych, no ale trzeba taki posterunek otworzyć, tak, w celu zwiększenia przepustowości. No bo jeżeli szlak ma 30 km, no to niestety ruch prowadzimy tak jak na blokadzie półsamoczynnej, czyli jeden pociąg na jeden szlak. No ale tych pociągów trochę jest, więc co? Otwieramy, jeżeli mamy ludzi, mamy, to otwieramy na środku tego szlaku prowizoryczny posterunek odstępowy, tak? Tam siedzi dyżurny ruchu w kontenerze, można mu przydzielić oczywiście takie miejsce, musi być wyposażony również w łączność, tak? Z tymi sąsiednimi posterunkami zapowiadawczymi. No i o co chodzi? Chodzi o to, że w tym przypadku również musimy dać informację maszyniście o tym, że taki posterunek jest otwarty.
No i oczywiście na jaki sygnał tutaj będzie tutaj przejazd przez ten posterunek. Nie wjazd, nie wyjazd, bo jeśli mówimy o posterunkach odstępowych, to tam mówimy o przejeździe. No i tutaj na przykład zobaczcie, na szlaku rurki i kokardki w danym kilometrze otwarto posterunek odstępowy. Przejazd przez ten posterunek odbędzie się na sygnał ręczny RM1. No bo na jaki inny sygnał, tak? Chyba że na przykład mamy posterunek odgałęźny, prowizoryczny. Na przykład głównie się go otwiera, gdy mamy różnego typu roboty torowe, dość długotrwałe, tak? I w celu zwiększenia przepustowości, żeby cały czas tutaj nie jeżdżono po torze szlaku przy zamknięciu jednego toru, żebyśmy cały czas nie jeździli jednym torem, to w połowie otwieramy posterunek odgałęźny. Oczywiście musimy zabudować rozjazd i wtedy połowę szlaku mamy dwutorową, połowę szlaku mamy jednotorową. Tak to można w skrócie ująć. I wtedy możemy jak najbardziej tutaj na czas przebudowy zabudować jakiś tam semafor, oczywiście czynny, tak? I ostatni, szanowni państwo, ostatni przypadek na dzisiaj, tak? Bo jeszcze nie kończymy z rozkazami pisemnymi S. To jest informacja o tym, że w czasie prowadzenia ruchu pociągów w odstępach posterunków następczych, tak? Paragraf 29 ustęp 5. Sygnały na samoczynnych semaforach odstępowych są nieważne. Czyli uwaga, mówimy tu oczywiście ruch pociągów w odstępach obsługiwanych posterunków następczych, tak? I co to oznacza? Uwaga, no musimy oczywiście, tak? To jest te telefoniczne zapowiadanie pociągów, działka trzecia. Gdy pociąg wyprawiany jest w odstępie posterunków następczych, maszynistę należy zawiadomić rozkazem pisemnym S. O jeździe pociągów w odstępie obsługiwanych posterunków następczych, o nieważności sygnałów na samoczynnych semaforach odstępowych, o potrzebie ostrożnej jazdy od ostatniego samoczynnego semafora odstępowego ze wskaźnikiem W18 i ewentualnie o otwarciu prowizorycznego posterunku odstępowego. Taki rozkaz doskonale znacie, tak? Działka trzecia się kłania. Informujemy, że jazda tutaj ruch pociągów prowadzony jest w odstępie posterunków następczych. Wskazania semaforów SBL są nieważne. Zachować ostrożność od ostatniego semafora ze wskaźnikiem W18. Szlak wolny. Ostatni pociąg numer 55901 przybył do C o godzinie 7:33.
A, przepraszam, bo już miało być koniec, właśnie się zapędziłem, widzicie, tak dobrze idzie, ale przykład 25 będzie w kolejnym materiale. Szybko poszło, myślę, że bo właśnie nie było tu za dużo co opowiadać, jeśli chodzi o te przykłady. No poprzednie 16 przykładów było trochę dość obszernych, dlatego więcej mogliśmy sobie powiedzieć. Nie przedłużajmy, kończymy część trzecią, ale już teraz zapraszam Was na część czwartą. Po części czwartej nie kończymy, bo jeszcze enki nam zostały oraz rozkazy pisemne O. I oczywiście tradycyjnie mam dla Was przygotowany quiz związany z rozkazami pisemnymi. Dzięki serdecznie i do usłyszenia. Pozdrawiam.